Za każdą chwilę z tobą, grupa Weekend, tutaj taka obietnica się pojawiła, ja będę cię nosił na rękach i tak dalej. Nie wiem, czy ta obietnica zostanie spełniona, moja, ale moja obietnica na pewno zostanie spełniona. To jest obietnica kolejnej zabawy na antenie Radia Fest na sto i dwa F M. I właśnie to jest czas naszego drugiego konkursu. Podwójne wejściówki znów możecie wygrać właśnie teraz na antenie. Wystarczy, że przygotujecie już sobie tam swoje sprzęty, żeby maila wysłać, a ja wam powiem, co to za wejściówki. Tym razem do Animal World w Zabrzu, to jest mini zoo Zabrze Makoszowy, ulica Karola Niedoby jedenaście. Latem rozdawaliśmy wam też te bilety, a teraz jest wersja jesienna i zobaczymy, co może was jesienią w Animal World czekać. Wiele ciekawych, przyjaznych zwierząt, to jak zwykle zresztą jest nowość, ścieżka Króla Lwa, taka przygoda w klimacie sawanny. Warsztaty rękodzielnicze, tam stworzycie wyjątkową pamiątkę i zabierzecie ją ze sobą do domu, bo to będzie wasza pamiątka przez was stworzona. Także jeżeli chcecie zabrać kogoś, na przykład swoje dziecko do Zabrza, do Animal World, to proszę bardzo, taka wejściówka podwójna, powtarzam, podwójna może być wasza. Ja tylko przypomnę, że do Mini Zoo możecie wejść codziennie od dziesiątej do osiemnastej, a w weekendy i święta od dziewiątej do dziewiętnastej. Ponieważ mamy rok szkolny, to też tylko przypomnę, że można zorganizować sobie wycieczkę szkolną albo przedszkolną. Tam nawet bus będziecie mieć zapewniony i ciekawy program edukacyjny, a w ogóle dla wszystkich organizacja urodzin, pikników takich rodzinnych też jest w Animal World w Zabrzu możliwa. Antena małpa radiofest kropka p l, tutaj wysyłacie te swoje zgłoszenia, trzeba podać imię, nazwisko oczywiście i numer telefonu. No i ja ostatnio lubię zadawać pytania, ale to nie dlatego, żeby wam utrudnić życie, tylko dlatego, że fajne odpowiedzi po prostu zawsze są, troszkę tam uśmiechu mi przysparzają. To w takim razie może napiszcie mi, które zwierzę waszym zdaniem jest najciekawsze. Takie w ogóle możecie sobie z całej kuli ziemskiej zwierzę wybrać. Dlaczego ono jest najciekawsze? czternaście minut zostało nam do godziny siedemnastej.
Fest Dance Radio. Tanecznym rytmem pulsuje Fest na sto i dwa F M. Reklama.
Przeżyj leśną przygodę z rowerem elektrycznym od Karczmy u Basieńki. Wypożycz wygodne, wspomagane e-rowery i ruszaj na malownicze szlaki Leśno-Rajza. A po trasie wypocznij i zjedz pyszny obiad lub deser w naszej karczmie. Teraz promocja! Wypożycz dwa e-rowery na dwie godziny i zgarnij dwa desery gratis. Lub trzy e-rowery na osiem godzin i zgarnij trzy zestawy obiadowe wymienne na dodatkowy rower. Wszystkie informacje na karczma u basieńki kropka p l. Twój e-rower, twoja przygoda, twoje smaki. karczma u basieńki kropka p l. Zapraszamy!
Szukasz idealnego suwa? Przetestuj modele Omoda pięć i J Q siedem Offroad od Omoda J Q.
Benzynowy silnik, automatyczna skrzynia biegów i najnowsze technologie w standardzie. Teraz w wakacyjnej ofercie z atrakcyjnym finansowaniem, ubezpieczeniem O C A C za złotówkę oraz siedmioletnią gwarancją.
Odwiedź salony Sheets, Krapkowicka czternaście Opole lub wejdź na sheets kropka p l i poznaj naszą ofertę.
Myślisz o kredycie? Rozważ bank od kredytów. Przyjdź do oddziału Santander Consumer Banku w Sosnowcu przy ulicy Modrzejowskiej dwanaście lub w Zabrzu przy ulicy Wolności dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Odwiedź nasze oddziały. Po jaką propozycję dla Ciebie przygotowaliśmy. Zapraszamy. Santander Consumer Bank. Bank od kredytów.
Marian, mm. a jak kupować sprytnie i tanio?
No jak, jak, Barbara? Przecież to dzieci nieproste. Z aplikacją Media Expert mamy super ceny i promki, no i akcje kupuj taniej.
O, to ja sobie też zainstaluję.
No i proszę.
U nas jesień jest zawsze złota i pogodna. Nasze dzieci pytają, czy mamy na to złoty środek. Oczywiście, to bardzo proste. Wystarczy zadbać o odporność, zdrowe i silne mięśnie, a także mocne kości. A ten złoty środek to złote kapsułki Devitum Forte K dwa. Devitum Forte K dwa to sprawdzony suplement diety, który dzięki dużej dawce witaminy D i K skutecznie wspomaga naszą odporność, dba o sprawne mięśnie i mocne kości. Devitum Forte K dwa. Nasz złoty środek na pogodną jesień.
Szukasz taniego i sprawdzonego węgla? Skład opału Nowakowski oferuje węgiel luzem i pakowany w atrakcyjnych cenach. Węgiel orzech, groszek i inne rodzaje. Zadzwoń, dowieziemy. trzydzieści dwa trzysta osiemdziesiąt piętnaście osiemdziesiąt pięć. Skład opału Nowakowski. Tylko sprawdzony węgiel.
trzynaście tysięcy sekund potrzebuje dobry biegacz, by ukończyć maraton. trzynaście tysięcy kroków to ambitny cel na każdy dzień. A trzynaście tysięcy miligramów kolagenu w formie płynnej zmieściliśmy w jednym wygodnym szocie Collaflex Plus trzynaście tysięcy, by wspierać Twoje stawy. Stosuj suplement diety Collaflex Plus trzynaście tysięcy z najwyższym stężeniem kolagenu w jednym szocie. Wspieraj stawy i ciesz się ruchem. Kolana, kolagen, Collaflex Plus trzynaście tysięcy od Oleofarm.
Nadajemy prognozę długoterminową z Volkswagenem Crafterem. Nadchodzą idealne warunki w ofercie dla biznesu już od dziewięciuset czterdziestu siedmiu złotych netto miesięcznie. Przemyślana przestrzeń ładunkowa, która pomieści nawet do sześciu palet i pięcioletnia gwarancja producenta w standardzie, która zadba o sprzyjającą aurę na każdym kilometrze. Szczegóły oferty na v w dostawcze kropka p l. Crafter dostarcza wsparcia fachowcom.
Profesjonaliści wybierają sprawdzone rozwiązania. Centrum Budowlane Hadex Gliwice oferuje kompleksową gamę materiałów budowlanych od fundamentów po dach. Sprawdź szeroki asortyment, dostępność towarów i wsparcie techniczne. Potrzebujesz okien lub drzwi? Nasz salon Hadex w Gliwicach to jakość, doradztwo, pomiar i montaż w jednym miejscu. Odwiedź nas w Gliwicach przy Dojazdowej jeden. Szczegóły i pełna oferta na hadex kropka p l. Jedyna restauracja na dachu. Rozbark Atelier. Przyjdź i zobacz. Panorama Bytomia czeka. Rozbark Atelier w hotelu Seven.
Reklama. Aplikacji mobilnej Radia Fest szukaj w Google Play i App Store.